Inflacja robi swoje, no ceny idą w górę i coraz drożej, nie?
Tak. Ja myślę, że można śmiało się pobawić w super krajach egzotycznych, czy nawet takich, o których nie spodziewamy się, jakichś takich, nie wiem, czy można trzeciego świata tak naprawdę, z pięknymi plażami za ułamek ceny, co wydajemy nad naszym morzem czy w górach. Więc tylko trzeba, nawet za darmo można wsiąść tego stopa i mniej wygód, więcej przygód. To jest najważniejsze w tych wakacjach, a nie to, że jedziemy gdzieś, siedzimy i nam przynoszą drinki.
Ja na przykład jest taki, że i lubię pojechać nad polskie morze, lubię pojechać w polskie góry, ale też lubię pojechać gdzieś za granicę, gdzie jest inna kultura, coś zupełnie innego i po prostu zobaczyć, po prostu lubię zwiedzać, lubię podróżować, więc stąd się też to bierze.
A ja akurat wypoczywam w niekonwencjonalny dość sposób. Śpię po prostu na dziko gdzieś, czy w górach, czy w lasach, jak najdalej od ludzi, bo jestem też jakby no, z miejsca mocno turystycznego, gdzie mamy ten sezon 300 dni w roku. Jakby uciekam jak najdalej od ludzi, tak żeby nikogo tam nie było, więc i to można za darmo. Także dokładnie, czy kawałek polanki, piękny widok, potok.
Hamak, dwa drzewa, środek lasu.
Tego nie kupisz w żadnym biurze podróży.